Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony ja isamu X Pumpa. Dziś będzie G T A, ale zanim będzie G T A, zobaczymy jedną rzecz ciekawą, chyba że już serwer działa. I uwaga!
Jak ruszam w pościg pełen but i ruszam z piskiem. Szeryf to ja, wiesz to o miasto dba. Na całej wyspie w każdej chacie ten numer już gra. Szeryf to ja, wiesz to o miasto dba.
Szeryf to ja! Jak wam się podoba? Mnie rozjebało. Kuba z żaby by zrobił Bibera.
Przepraszam, przepraszam! Halo, halo!
Gdzie się wariacie podaj? Ej, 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 byczku.
Gościu!
Ktoś tu szaleją, chłopaki.
Pracuję tu na bramce, słuchaj, od zeszłego tygodnia i żeś nie, nie kojarzy twojego numeru rejestracyjnego. Ty musisz opłacić miesięczną daninę.
Dobra, zaraz się opłacę, ale poddaj się, byczku.
No jeszcze...
Idziemy napad pierdolnąć.
Kto? Ja jadę z wami?
Idziemy... No, poddaj się.
Kurwa, Picikela będzie zły, no ale jadę, nie?
Dobra,
Mogę z przodu, bo żygam z tyłu.
Dobra, możesz.
Ja napad mam, kurwa już.
Wsiadaj, wsiadaj.
Bo ja z tyłu nie mogę, bo żygam, a nie chcę nażygać ci na tapicer.
Jedź, jedź.
Zapinać się w pasy, czy będziesz jechał ostrożnie?
Zapnij pasy.
Siemano chłopaki, wy też na napad?
No pewnie, że tak.
Zajebiście.
No i piątka.
I ten Mercedes to w leasing, czy za własne?
Siadaj, byczku, tutaj z przodu. Muszę cię skuć, to przykro.
Halo?
Ja muszę się skuć?
No.
A poproszę tutaj lampkę w bagażniku, bo ciemno.
A ty nie umiesz stanąć w miejscu?
Tak le lekko ci skuję.
Stoję, no kurwa, musiałem Mi zajebałaś.
Mogę z przodu, mogę cię z przodu.
Ale ma pępek ta dupa.
akcja.
Pogrzebałbym ci w pępku językiem.
O, no ma pępek, a za to pan ma przynajmniej outfit,
To moja dupa, to moja dupa.
Aha. A to twoja to już nic bym nie grzebał ci językiem, nigdzie.
Także-
Ale zgrzebalec tutaj, o, to już poważna sprawa.
Kto gra w papier, kamień, nożyce?
Z brzuchem na wierzchu.
A, nic się nie dzieje, możecie wracać.
Proszę pana, może pan tu na komputerze odpalić Netflixa tego Jordana, ten dokument?
O, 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 o.
Już włączę.
Ty, a weź się zaloguj, ja bym te cycki zobaczył.
Nie, przy pani nie
Nie, nie, bo tu będzie przypał, tu będzie przypał.
Przepraszam, zrobisz ze mną sobie zdjęcie na Insta, jestem taki
No nie wiem.
A chcesz?
Możesz mi pomachać palcem, że się zrobiłem.
No, bardzo bym chciał.
Dobra.
Co ty chcesz?
Mm, dobra.
Nie no, słowo harcerza, że nie będę się
Okej.
No, z twojego potem mi
przesiadał na nic.
pan poczeka chwilę.
wyślesz. Ja taki skuty, wiesz.
Tak? No. Kolega zrobi.
Dobra. To ja stanę tyłem, że widzieli, że kajdanki.
<laughs> Może ja będę do ciebie celować.
No, ty do mnie celuj, taki B D U S M. <laughs> Jak jest?
Pierwszych trzech od lewej, no dobra.
Czyli pan w sopeczce z daszkiem?
No, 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 idę, idę.
A, to my palimy wroty, siema.
Siemano.
Te, te, rybak, wracaj, ty zostajesz do końca.
Tutaj zapraszam.
Siema.
Siemano.
O, to ta, na luzaku.
Pan z Supremem do mnie, a pan tutaj w żółtych spodniach do kolegi.
Dobra.
Witam pana.
Siemaneczko, możesz mnie rozkuć?
Dobra, tylko przeszukam pana, okej? Tutaj są procedury.
Mam spluwę, ale mam pozwolenie.
Oczywiście. Witam pana Mike sześćdziesiąt, Mike Alfonso.
Czekaj, pokaż jeszcze raz, bo nie wierzę.
Proszę.
Aha, faktycznie, no dobra.
Dobra, przeszukam teraz pana. Pan posiada licencję, tak?
No, na pistolet mam.
Dobrze, zostaw pan tutaj na słowo, gdzie pan ma dowód.
I pomiędzy pośladkami koło spluwy, bo ja mam, nie zabrałem kabury i pomiędzy pośladami mam spluwę i dowód.
Kurde, nie chcę tam grzebać, to może pan odkuje, pan wyjmie sobie.
Nie ma problemu.
No dobra.
Już w momencie, o, już jest, och, kurde, łapy mi spuchły.
No i dowodzik, tak?
Że będzie potrzebny lekarz.
Tak, tak.
To jest mój dowód.
Po mefedronie.
Dobra, dobrze, ma pan licencję.
Trzeba będzie
To i, i zamawiam taksi i spierdalam.
Dobra.
Nie,
Dobra,
Miłej strzelaniny.
jest w porządku, jest w porządku.
dobra, dobra, do widzenia.
No chyba się nie zapyta.
Ale pana cudownie jebło.
sto dwa metry. Pan
Ej, mordeczko, co tak się szeroko wozisz? Chodź tu na chwilę pod szybę.
I przepraszam, mam pytanie do pana Chevroleta.
Nie ruszaj się, nie ruszaj się.
Pan jest... No jak?
Nie ruszaj się, ręce szybko podnieś, ręce szybko.
Przecież dopiero co mnie porwali.
Otwieram ci drzwi.
Bur. Bur.
Chuj, z przodu niech siedzi, jedziemy.
No z przodu, bo z tyłu żygam.
Jedziemy, jedziemy.
I przepraszam, y, czy to jest kolejny napad na bank?
Nie, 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 nie.
A na co?
Mamy zlecenie.
Mamy na ciebie zlecenie, ziomuś.
O, od kogo? Od szefa, że się z budki zwolniłem?
Środki ostrożności musimy.
Ja nic nie widzę.
Jak w zamówieniu.
Wór na łeb i go do jeziora.
Do jeziora?
Do jeziora.
I pan jest chyba jakiś... Yy, pan lubi akwarystykę?
Szyby zamknij.
Ile chcecie pieniędzy za uwolnienie mnie? Tak naprawdę jestem bardzo bogaty.
Zajebali komuś samochód z parkingu, który pilnujesz, masz przejebane.
O kurwa.
Halo. Rozjebie ci łeb, kurwa.
Zajebali.
Nie mogę teraz gadać.
Fura warta dziesięć baniek.
Mam klienta w taksówce.
F- Fura warta dziesięć... Jezus, yy... A, a jaka to była fura, proszę pana, to się znajdzie.
Jaka to fura nie znajdzie już, kurwa, na częściach jest w Teksasie.
To pan ją ukradł?
Nie, ale słyszałem.
No to fajnie.
Przejebałeś sobie.
Ale kogo to była fura, to ja może mu się wytłumaczę, może nie wiem.
Masz, oddychaj świeżym powietrzem.
Yy, no ale to mogłem przysnąć.
Odjebałeś lipę.
Ty on jest kurwa bogaty. Ma czterdzieści pięć patyków.
O kurwa.
To nie moje są, to są... Yy...
I nasze kopyto jeszcze.
No,
To jedna, dwieście pięćdziesiąta tego auta.
no odrobię, obiecuję, no nie trzeba mnie wrzucać do wody już, to panowie. Mogę was nauczyć yy, kimury. To jest zachodniokoreańska sztuka walka po, walki po turecku.
Mam lokalizację. Już jedziesz do zleceniodawcy. Nie martw się.
Wór na łeb, bierzemy go.
Do jeziora, kurwa.
Co mi kurwa zrobi? No ale to, to nie umrę, tak?
Jak nie zapłacisz, to umrzesz.
Nie no zapłacę.
Jak on ma kurwa czterdzieści tysięcy, to nie starczy, kurwa.
A ja jeszcze mam, yy, ja jeszcze mam y, golfa, mam w gazie, mam full tuning. Cztery golfa mam, proszę pana, to mu oddałbym. I mam jeszcze y, Hondę dla dziewczyny mam. Różową.
Myślę, że to mało.
Y, klucze mam do domu policjanta Picikeli. Można jego żonkę by tam poobracać w trójkę.
O kurwa, kumpel psa.
Ech, z psami się jeszcze buja, co za skurwiel.
Ale z Picikelą bujam się tylko po służbie. Jak jest na psie, to nie.
Piczikela to kondom policyjny.
Y, no.
O, Przyzika jest na czarnej liście. To dobrze, że jeszcze kumpla jebnęliśmy.
Z psami...
<laughs>
A ja powiedziałem, że z Picikelą?
Z psami piątkę zbija. No.
Niemożliwe, ja powiedziałem, że jego dupę podrywam. Ja do niej...
Powiedziałeś, że masz klucz od jego domu.
No bo ona mi dała.
Ale co ci dała?
Yy, klucze, a ja pracuję nad tym, że dała mi dupy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, proszę pana, ja za te auto oddam, dam golfa, yy, a resztę wpłacę z leasingu, z budki, tylko proszę zadzwonić do szefa, że odrobię w weekend.
Teraz ja mówię.
Masz na imię Pet.
No.
Na nazwisko masz Ból.
No.
Twój pseudonim to Dycha.
Tak, dokładnie.
Jesteś zbudowany nie z mięśni, a ze sterydów.
Ze sterydów i z gówna?
Dostałem milion dolarów za twoją głowę.
No moja jest nie warta tyle, proszę pana, bo ja nawet mnożyć nie umiem.
Jakiś kartel bardzo pragnie twojej głowy.
Ja na kartkach to nawet nic nie zapisałem, ja wszystko mam zapisane na telefonie, proszę pana. To na pewno nikt z kartek nie chce nic ode mnie.
Posłuchaj, kochasz życie?
I życie i, i małe cycki lubię, takie B.
Jeszcze wyśpiewał, że z psami się buja.
Bujasz się z psami?
Oj tam. Nie buja się z psami, tylko z picikelą.
Jest Icfelą.
Z picikelą mieszkam.
A, to dobry chłop jest.
No i, ki- i kiedyś powiedział, że mi, i, że mi kiedyś anulował dług mi kiedyś.
O!
No za Mercedesa ja mu dałem, a on przymknął oko.
Mam dla ciebie jedną ofertę i ona jest nie do odrzucenia.
I? Jak nie muszę z chłopem się całować, to biorę.
Masz coś, co bardzo bym chciał.
I klucze od domu Picikeli?
Nie.
Zdjęcie nogi żony Picikeli? W szlafroku?
Nie, twoje B M W.
O, nie, ja mam Golfa i Hondę, proszę pana.
Mam znajomości w urzędzie. Widziałem dowód rejestracyjny.
Witam nowego...
Nie, to nie mój. Na P- A jaka rejestracja? Jakiejś miałem P jeden dycha, potem mi ukradły bandziory. No ale przecież ja mogę odpracować tą furkę.
A teraz słuchaj, ja doliczę do pięciu i nastanie ciemność.
Ale, ale jak?
Raz, dwa, trzy,
Kurwa, co?
Ale...
cztery i pięć.
Gówno widzę!
Za późno, jesteś trupem.
No nie, no bo ja jeszcze od szesnastki nie miałem.
Jesteś trupem.
<laughs> Proszę nie.
Błagaj o życie.
Błagam. Proszę mnie nie zabijać.
Zajebiemy cię.
No nie, proszę nie zabijać się.
Nikt nie będzie o tobie pamiętał. Matka, babka i prababka też nie.
Proszę, proszę mnie nie.
Posłuchaj.
Tak, już ja mam to B M W, przypomniało mi się, mam. Dziękuję za donata.
Wiesz, co jest czerwone i dosyć ładne?
Sutki.
Nie do końca.
Odbyt azjatki?
Twoje Porsche!
O kurwa, picikela zleje się w gacie z nerwów. To jest... Porsche, kurwa.
A to moi koledzy.
Siemano, który miał taki straszny głos?
Obydwoje mają.
Pojebane typy to są.
Cześć.
O kurwa, powiedział się zesrałem.
Miłe.
O chuj.
To jest pan Orzełek.
Kto?
Po prawo.
Miło poznać?
Musisz go szanować, bo jak się wkurwi, to naprawdę ci łeb upierdoli.
O kurwa. Dzień dobry, panie Orle.
Witam, witam.
A to jak myślisz, kto to jest?
Yy, ten, co coś powiedział, się zesrałem.
Nie znam.
Dzień dobry.
No to jak do niego będziesz mówił?
Gość, gówno.
No tak nie możesz.
No.
Tak nie możesz.
Yy, to będę... Ale tak mi się z tym kojarzy? Albo dobra, ciemno. Mogę mówić na niego ciemno.
Możesz na niego mówić ciemność.
Ciemno.
No i git.
Siema ciemno.
Siema, Pete.
Ty, a się przestraszyłem, bo mnie porwały bandziorki, nie? I mówię, taki gościu, taki white raper, co szesnastkę zrobił, miał mi dać autograf i mówi tak, oho, ho, przyjechali nas znowu porwać.
No.
A ja mówię, ale skąd wiesz? Bo ja już mam nosa, bo takie hobby mam, nie? Że mnie ciągle porywają. I ja mówię, taki jesteś, to idę się zapytać, nie? No to rozbujałem się, kurwa, na trójce, nie? I idę, kurwa, do chłopaków i nagle patrzę, a tam, kurde, wycelowane mi w głowę. To jak się przestraszyłem, trzy razy y, ostrzegawczo pierdłem, tam ci uciekli, bo poczuli smród porwania. A ci powiem szczerze, gdyby nie ten worek, to bym się tak nie bał.
Aha, nie bałbyś.
Nie no właśnie, w chuj.
Nie, tak naprawdę to jest, to jest pan Makaron.
Cześć, cześć. Płaciłem ci za parking.
Właśnie, ty, ale tylko za jedną wizytę.
No.
Na ile razy był?
No trzy.
No ale to on ma karnet chyba, nie?
Chuja nie kupił. No teraz kupił.
No, tak jak ty na samolot.
Jeszcze, yy, czekaj, Picikela?
No.
Jak on miał?
Pan orzeł to jest.
Boże, no.
Ten prawdziwy.
Słuchaj, panie Orle, yy, pan, sorry, że tak pytam od razu po tym porwaniu całym, yy, na jakim parkingu pan yy, parkuje auto?
Na pewno nie na głównym.
No to okej, to nie było tematu, panie Orle. Temu to bym się bał spuścić nawet benzynę, <laughs> kurwa, jakby u mnie parkował.
Ja też w sumie. Dziękuję za pomoc.
Tak, my jedziemy.
Jesteście wspaniali.
Na razie.
Pozdrawiam. Pa.
Kurwa, ale ten gówno jest straszny, ci powiem, kurwa.
A teraz chodź. Papiery trzeba podpisać. To nie mów tak, kurwa.
Yy, cie, ciemność.
To jest pan Makaron.
No, przecież ciemny jest, kurwa, pojebany.
<laughs> Słuchaj. Yy, Porsche dziewięćset jedenaście.